Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotlety z kalafiora. Do przygotowania naszych kotletów potrzebujemy pół kilograma kalafiora. On jest już ugotowany, odcedzony, ostudzony. Do tego pęczek posiekanego koperku, czosnek granulowany około pół łyżeczki do herbaty, 3 plasterki sera żółtego pokrojone w drobną kostkę, jajko surowe, bułkę tartą, sól, pieprz i olej do smażenia. Na początek zajmiemy się kalafiorem, musimy go ugnieść. Kalafior jest ugnieciony. Następnie dodajemy pieprz, sól. Kalafior wcześniej był gotowany w osolonej wodzie, tak więc trzeba uważać ostrożnie z solą. Jajko i kolejno koper, czosnek i ser żółty. Musimy to wszystko teraz dokładnie wymieszać, połączyć. Na sam koniec dodajemy odrobinę bułki tartej, aby zagęścić całość. Kalafior jest dość, dość rzadki. Masę na kotlety mamy już przygotowaną. Następnie panierujemy kotlety, każdy z osobna. Najpierw robimy kuleczkę, potem obtaczamy w bułce tartej i tak postępujemy z każdym z kotletów. Kotlety mamy już uformowane, zaczynamy smażyć. Rozgrzewamy patelnię z olejem. Pamiętajcie, aby olej był dość mocno rozgrzany. Dopiero wtedy układamy kotlety na patelni. Kotlety smażymy, aż skórka będzie chrupiąca i złocista, ale to też nam zapewni to, że jak będziemy przewracać je na drugą stronę, one się nie rozwalą. Przewracamy kotlety na drugą stronę. Pięknie wyglądają. Spójrzcie, jak fajnie się zrumieniły. Czas wyciągać kotlety. Są już podsmażone równomiernie z obu stron. Kotlety mamy już zrobione, jak sami widzieliście, naprawdę bardzo szybko się je robi, są bardzo proste w wykonaniu, a piękne i smaczne. Spróbujemy teraz, jak one smakują. Rozpływający serek. Naprawdę przepyszne. Spójrzcie, jak w środku to wygląda. Rozerwę go teraz. Kotlety są naprawdę bardzo smaczne, ale sami musicie to stwierdzić. Tak więc zachęcam do wypróbowania tego przepisu. Dajcie jakiś komentarz. Oczywiście subskrybujcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.